Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj piąteczek piątunio, a ja Was bardzo serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Zabieramy się do roboty. No, na sam początek wyciągniemy sobie tą młodzież od Joli tutaj do borderu i będziemy wykładać ten wykotnik jej. Karolinie już wyłożyłem wykotnik, ale to jest, słuchajcie, historia taka, że po prostu Karolina do tego wykotnika pchała wszystko, łącznie z tymi kupami i tak dalej. Także pomimo tego, że jeszcze ta młodzież mogłaby z tego wykotnika po prostu skorzystać, no to niestety, ale już tak tam śmierdziało, już są też przez to tam za bardzo nie chciały siedzieć. No, a więc tak to się prezentuje. Jak widać, tu jest wesołe przedszkole, jest i Jola z młodzieżą. Zaraz będziemy liczyć, czy nie brakuje jakiegoś, bo na razie widzę 4, chyba że się jeszcze jakiś w budce zgubił. No i Karolina już bez wykotnika. No i powinno być ich 7. Ile ich tu jest? Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No a co, gdzie jest siódmy? A nie, no jest przecież 7. Co ja gadam? Także tą młodzież sobie weźmiemy, wyciągniemy do borderu. Mam nadzieję, że nie uciekną. Że nie są za malutkie na te szczebelki tam. Ale zaraz sobie przetestujemy. No i muszę wyciągnąć to w końcu, bo no młodzież, jak widzicie, już chyba po nim. Zaraz mi tu będą uciekać. No i co niektóre już kolorku troszeczkę nabrały innego. Ten jest taki bardziej rudawy, do mamuśki podobny. Myślałem, że wszystkie będą brązowe, a tu takie rudawe się robią. Burgundy. <laughs> Burgundy po wiedeńcu niebieskim. No, takie to są rude lisy. No, wiadereczko mam naszykowane. To jeszcze mam takie przygotowane wiadereczko z kiedyś, jak od tej fionki karmiłem młodzież. Jak od fionki karmiłem młodzież, no to miałem takie wiaderko właśnie przygotowane, jak przenosiłem te szkraby, bo one były coraz większe, już potem z tego mniejszego wiaderka chciały wyskoczyć. Jak je niosłem do domu, no a w domu wiadomo, już mi było obojętne, czy wyskoczą, czy nie, no bo za bardzo nie miały gdzie uciec, a tak na podwórku biedne w zimie. <clears throat> Więc powstała taka konstrukcja. <laughs> No i zaraz sobie właśnie wsadzimy tutaj te szkraby małe od Joli. Tylko najpierw może wyciągnę matkę, zaniosę do borderu, tak żeby się ona sama nie stresowała, jak je będę wyciągał. No i zobaczymy. A tak w ogóle czemu wyciągam króliki najpierw przed wyciągnięciem wykotnika? A no to dlatego, że wcześniej, czyli dokładnie wczoraj, wyciągałem od Karoliny ten wykotnik. No i słuchajcie, przyklinował mi się tutaj w klatce. Nie chciałem tego szarpać, bo mówię, kurczę, gdzieś tam się królik, bo zaczęły te króliczki skakać po tym wykotniku, bo też się trochę <clears throat> zestresowały. Bałem się szarpnąć i tak dalej, bo wiecie, gdzieś tam królik wleci między ten wykotnik, a tą, nie wiem, paśnik czy coś szarpnę i mogę mu zrobić krzywdę, więc po prostu tyle, co się tu wczoraj z takim małym wykotnikiem napociłem, a ten jest dużo większy, a tam wiecie, jest ściółka, są jakieś tam odchody, więc on jest w miarę ciężki. No i chcę uniknąć tego wczorajszego błędu, no i teraz sobie wyciągniemy najpierw króliczki. No ja nie wiem, czy one się spodziewają tego, co się zaraz stanie. <laughs> Jak tu matkę zabiorę. A wszystkie są? Tu są dwa, tu są dwa, ale jednego gdzieś nie widzę. A jest tu. Co ty to?
Sianko jesz z tego? Dobra, czekaj Jola. No, bo ci łapki przyczasne, no. O! Jola, zabieramy cię. No i niosę ostatnie dwie sztuki. Nie dałem rady wszystkich zabrać na raz, takiego wiadereczka. Ojejku.
Kurwa, coś ty zrobił.
No i co się okazało? Okazało się, że ten border jest, no niedobry jest dla takich małych króliczków, bo już mi jeden uciekł przed kratkę. Wszystkie zostały dostarczone i idę go szukać. No i jest, słuchajcie, afera, bo nie mam jednego królika. Gdzie on cholera uciekł? Szukam go, szukam po całej działce. Gdzie ten cholernik poszedł? A jeszcze pech jest taki, że on jest no brązowy, to... Kurde, jak ja go teraz znajdę? Ale najlepsze jest to, że on nie powinien tutaj od matki daleko uciec, a on się tu kurde... Ja nie wiem. No powiem wam szczerze, że to nie jest pierwszy raz, żeby mi gdzieś... O jest, dobra, mam go. Mamy go. Słuchajcie, mamy go. Zaraz wam go pokażę, tylko muszę psa schować, żeby się nie przestraszył. Widziałem go. Na drugiej części działki jest. Tylko sobie tole schowiemy. Idź sobie na chwilkę. O! Bo się może psa wystraszyć po prostu. A tego bym nie chciał. Ale uciekinier. Jak on przeszedł przez te balaski, to ja nie wiem. Jest tutaj. Tylko o, nie wiem, czy go widzieliście, jest. Tylko jak ja go teraz złapię? O, jest kicek. No kicek, jak ja cię teraz chycę, jak tyś taki jest spanikowany. Dobra, przerwa w nagrywaniu. <clears throat> Jest mała afera. Także biorę się za łapanie królika. Masakra. Wleciały pod samochód. Skurczybyki. Darmo zjady jedne. Jak ja cię mam schwytać, powiedz ty mi. O masakra. Trzy króliki jeszcze do złapania. No i udało mi się złapać wszystkich uciekinierów. Ten jeden, jaki ma futerko wytargane z grzbietu, bo normalnie tak mi się próbował wytegować z rąk, że masakra. No ale wyciągnąłem ten wykotnik. Króliki, jak już widzicie, już jest ciemno. No, słoneczko powoli zachodzi, także widzicie, ile mi zajęło <laughs> gonienie tych królików, masakra. No i muszę im wysprzątać. Muszę im wysprzątać, ale muszę najpierw jechać po siano i słomę, bo mi się skończyła. Tak samo tutaj będą miała Karolinka z młodzieżą sprzątanie. Ale broń Panie Boże, nie będę ich wypuszczał na razie do borderu. Tylko i wyłącznie będę je puszczał na razie do zamkniętej innej klatki. Jak podrosną, spoko, jak nie, no to... <laughs> No oczywiście samice mogą sobie gonić, nie? Karolinka też pójdziesz do borderu, a młodzież pójdzie do innej klatki na czas sprzątania. No ale widzicie, jak to jest, człowiek sobie coś zaplanuje, a i tak z tego czasami nic nie wychodzi.
No, a tutaj sobie przywiozłem klatkę do malowania, bo już na tą konstrukcję metalową mam, że tak powiem, już co malować, co rzeźbić, ale no widzicie. O, jest i czołóweczka. Człowiek sobie zaplanował, że będzie malował dzisiaj, że będzie z klatką robił. Króliki puści, no a tu zaczęła się gonitwa. Jak w Bennym Hillu. No, także klateczkę sobie dzisiaj zostawię, okryję, a ja jadę po siano i po słomę, bo nawet nie mam jak sprzątać królikom. I tak to, słuchajcie, czas mija. Jadę po nową samicę. Miałem jechać dzisiaj oczywiście, jak pomaluję klatkę. Ale no niestety wyszło jak wyszło. Muszę sobie to odłożyć na inny dzień. Mam nadzieję, że ten pan, który obiecał mi jedną samiczkę, a jaką to jeszcze wam opowiem w następnym odcinku. Mam nadzieję, że jej nie sprzedał i się nie zawiedzie po moich obietnicach. Muszę do niego zadzwonić jutro, bo jutro jest sobota, czy uda się po prostu podjechać i jeszcze tą samiczkę wziąć. No a samiczka ta nowa będzie na miejscu Fiony, bo tak jak mówiłem wcześniej, Fionka pójdzie na wymiankę i sobie Fionę wymienimy. I będzie Fiona 2 niebieska czy czerwona, kto to wie. No i przyjechali z towarem. Dzień dobry pani, szanowna. Zapraszam. Jest i sianko, a tam reszta towaru w bryce. <laughs> O, kto powiedział, że fabieda nie jest pojemna? Proszę bardzo. Mamy tak, jedną kostkę słomy, dwa razy siano, nie, przepraszam, dwie kostki słomy. O, prawie sąsiad był przed chwilą. Dwa razy słoma, sianko, no i jeszcze tutaj. Nie chciałem się czuć samotny, co sobie wziąłem za pasażera. No i tak to się wozi. No ktoś by powiedział, że fabieda nie jest pojemna. No jakże, kurde, towar się wozi, wozi, auto transportowe. No i przyjechaliśmy. Musimy dać grubemu jeść. Gruby już czeka. O, pardon, bym cię nadepnął, Tola. O, proszę bardzo. Tola dostaje dwa razy dziennie jeść taką porcję chrupek, 100 gram. No i co, schudnie ten grubasek nasz? Czy nie schudnie, co? No i tak, moi drodzy, słoma przygotowana, także będziemy tu sprzątać. Moi drodzy, Jolaśka, Karolinka, tobie też będziemy sprzątać. O, tam karmi jakiś tam. O, proszę, maluszki będą jeść. Dobra, nie będziemy im przeszkadzać, niech sobie spokojnie zjedzą. No i nasza Jolka z młodzieżą, no będziemy musieli im jakoś wysprzątać, no. Tylko że, kurczę, no klatka by się przydała taka do zamknięcia. No i witam w kąciku oczywiście wspierających. Bardzo się cieszę, bo już drugi odcinek z rzędu mam osobę wspierającą. Tym razem chciałem bardzo serdecznie podziękować Marcinowi Piątkowi za wpłatę dyszki. Nie widziałem tam niestety żadnego komentarza do wpłaty. Co prawda nie jestem jakimś zaawansowanym użytkownik tego portalu patronackiego, ale wydaje mi się, że chyba nie było wiadomości. Także serdecznie zapraszam, żeby po prostu przy tych wpłatach jakieś wiadomości się pojawiały. I Marcin, od Ciebie dzisiaj marcheweczkę. Postanowiłem, że dla odmiany kupię króliczkom oczywiście Marchewka, nie jabłuszko. Jabłuszko myślę, że tak. No, będziemy coś tam zmieniać, żeby nie tylko te jabłuszka, marcheweczka, może jakiegoś buraczka niebawem. Także bardzo Ci serdecznie dziękuję. Muszę ją obrać, słuchajcie, bo jest taka duża knaga. Także muszę ją troszeczkę tak rozdzielam tak na dwa, bo <clears throat> taką całą knagę to ja tam wolę dawać, wiecie, częściej, a po prostu w mniejszych ilościach, bo potem na przykład jakbym dał taką całą knagę, a coś by się króliczkowi działo, dostałby jakieś przeczyszczenia czy coś, to no mam lepiej nad tym potem zapanować. No bo jak wiadomo, co za dużo to niezdrowo, troszeczkę tej marcheweczki jest. Ale jedynie co z marchewką jest nie tak, no w ogóle już z tymi wszystkimi warzywami, owocami, to jest, słuchajcie, to, że sezon się już no dawno zakończył, tak? Zbiory były na jesień, czy tam późną jesienią. No i niestety te warzywa, które nawet, no przecież te wszystkie warzywa to są z zamrażarek, wyciągane po prostu na sprzedaż, więc one nawet <clears throat> bardzo szybko już po prostu po wyciągnięciu z tych zamrażarek kupuje się w sklepie, czy tam od jakiegoś handlarza. <laughs> No i bardzo szybko pleśnieją, więc nie da się kupić dużej ilości. No ale widzicie sami, no. Lepiej właśnie kupić po troszku i dawać króliczkom, niż nakupić dwa worki, a potem pleśnieją w piwnicy, nie? A na jesień jak się zbiera, tak ja tam miałem parę grządków marchewki, no to ta marchewka taka świeża, zebrana, może tam leżeć w tej piwnicy, leżeć, leżeć i ona zanim spleśnieje, to już się dawno po prostu ją zużytkuje. No tak. Więc Marcinie, bardzo serdecznie Ci dziękuję i każdemu, który chciałby wesprzeć króliczki, zachęcam do wspierania. Suppi.pl /Buzka. Wpłaty tam są bodajże 2, 5 lub 10 zł, także możecie oczywiście napisać w komentarzu, na co to ma być przeznaczone, czy tam na jakąś przekąskę dla króliczków, czy coś, na co macie tam w sumie ochotę. <laughs> Albo napiszcie jakiś miły komentarz, a ja już coś tam dla nich znajdę. Dobra, idziemy dawać marchewę. Czy ty, Tola, też byś chciała marchewkę? No nie wydaje mi się, ty chyba jabłuszka to tak, ale marchewkę to nie za bardzo. No idziemy pierwsze do naszego Donalda oczywiście. Siema Donek, jak tam, a ty lubisz marchewkę? On jest w ogóle wszystkożerny, także on bardzo chętnie i buraczka, i marchewkę, i jabłuszko. No jak widać, no, króliczek ma swoją masę, muszę sobie go wyciągnąć, jak będę ważył niektóre króliczki, bo coś mi się wydaje, <clears throat> że on już troszeczkę nam za bardzo przytył. No i takie właśnie myśli, że on jest troszeczkę za ciężki, to mnie przeszły ostatnio, bodajże wczoraj czy przedwczoraj, jak króliczki <laughs> wyciągałem tam na wybieg. Dlatego taki to mi nie ucieknie, o, taki upasiony, a takie malutkie to mi uciekają. <laughs> No tak jak go niosłem, to powiem wam, że jest kawał króliczka, także tutaj muszę się zastanowić, wyciągnąć tą wagę i go zważyć. Ostatnio jak go ważyliśmy, ważył koło szóstki. No a teraz zobaczymy, bo jak nie, to dieta, skończę się słodkości. Siano i owies. No a tutaj mamy takiego kolegę specjalnego w sumie, bo ten koleżka prawdopodobnie jutro zmieni miejsce zamieszkania, jutro po niego przyjedzie pan z okolic Wadowic. No zobaczymy, Czy króliczek się na pewno spodoba? Jest to ostatni króliczek niebieski, ponieważ ostatnie się już wysprzedawały te otwionki. Został tam jeszcze jeden, ale on jest taki, wiecie, troszeczkę dziwnawy ten króliczek. No na te niebieskie nigdy nie miałem problemu sprzedawać. Zawsze jak się tam wystawiało. No, <clears throat> są to takie króliki, które mi osobiście się bardzo podobają. Ten kolor jest taki, no, dosyć wyjątkowy jak na królika. No i też się nie dziwię, że po prostu ludzie chętnie kupują. Ta cena jest tam bodajże dwie dyszki większa, bo tego króliczka sprzedam. <clears throat> Znaczy cena jest 80 zł, a te od Balbinki, no popatrzcie, co ona robi. No popatrz to, chodź tu. No. No widzicie? Ja tylko uklęknę, to już mi na rączki wchodzi. A coś ty taka stęskniona? Co? Co taka stęskniona jesteś? Ojeju, jeju, jaki piesek taki zmarnowany. O, proszę, ale potargasz mi kurtkę i tyle. No, bo te króliczki, tak jak mówię, 80 zł, bardzo szybko się sprzedają, także no, to la przesuń się, bo ty też trochę se ważysz, no. A te króliczki mam po 6 dych wystawione. Znaczy w sumie jeszcze ich nie wystawiałem, ale jakby ktoś chciał. To są króliczki po wiedeńcu niebieskim i po naszej balbince, czyli takie mieszańce, no kolory wszystkie mają po mamie. Takie brązowe, jutro trafią na wybieg, troszeczkę se pohasają, bo w sumie one już dawno nie były. Chociaż nie, no sprzątałem im ostatnio, to przecież goniły po wybiegu. No tak, no zgadza się, ostatnio były, ale to nic, jutro jest sobota. Nie wiem, czy czasami daty nie mylę, bo czy nie... No dobra, miesza z tym. <laughs> Dzisiaj, słuchajcie, miałem wolne w piątek. Miałem dzisiaj wolne i mi się tak myli. Nie wiem, czy już na filmie nie mówiłem, że jutro to jest niedziela. O, proszę bardzo. Tola, bo normalnie ja z tobą <laughs> nie wytrzymam. Patrzcie, no patrzcie, co ona robi. No patrzcie, jak ja mam po prostu tu pracować z tym psem. Nie da się. Tola, no przecież ty to zwariowałaś, no. I nie wiem, czy już kilka razy nie pomyliłem się, nie powiedziałem, że jutro w niedzielę, czy coś, czy dzisiaj jest sobota. Nie wiem, przeglądnę to na filmie, bo dzisiaj jest piątek, dzisiaj miałem wolne i cały czas myślę, że jutro jest niedziela. No ale tak to jest, to jest moje pierwsze wolne, słuchajcie, w tym roku. Pierwsze wolne. No, a właśnie to są to jest młodzież po tej dziewczynce, po tej balbince mojej pięknej. No balbinka też zostanie wymieniona. Piękny królik, fajny. Charakter cudny, naprawdę, w odchowie i tak dalej. No jest już babuszka piękna. W tym roku będzie miała 4 lata. Także już czas najwyższy. Chciałem sobie zostawić w ogóle po niej samiczkę. Nie udało się, same samczyki. Tak samo jak w przypadku Fiony. No ale po Fionie to mam już dzieciaczki, także fajnie. A po tej, jak miałem samiczki, to wszystko sprzedawałem, a samemu sobie nie zostawiłem. No i nasza balbinka, mam nadzieję, że jeszcze no w tym roku na pewno zostanie zakocona i będziemy pilnować, znaczy pilnować, polować będziemy na Samiczki, tak żeby po prostu coś wyciągnąć z takiej pięknej, mądrej krwi, bo to jest taka mądra, piękna. Tylko nie wiem jeszcze po jakim samczyku. Albo ją dopuścimy jeszcze raz do Wiedeńca, albo do Donalda Rudego. Także zobaczymy. No muszę się zastanowić, jak to zrobić. A, no koleżanka tu wygląda nosem, a my jej nie daliśmy marchewki. Nie? Co ty? Co ja sobie to myślę? No, także no jest fajna, bo ona się sama zabiera. O, proszę bardzo. No jak piesek. No i oczywiście, o, jak to ciężko chodzi. O, widzicie, jak się kudli? Zmienia futro, cała klatka w futrze. No i jego byśmy sobie jutro wyciągnęli, myślę. I troszeczkę tu ogarnęli. Mamy świeżą słomę. Ale jutro jest naprawdę tyle roboty. Jeszcze muszę te maluchy powyciągać, tą klatkę powytegowywać z tych syfów. No tak to jest. Masz tu. Weźmiesz sobie, a to on nie bierze. On akurat nie jest nauczony. O, on będzie jadł z ręki, ale wziąć sobie nie weźmie. To ja ci tu kładę, tak żeby nie na to futro, wiesz, żeby ci się nie zmieszało. No, ale powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o sprzedaż królików, to nigdy nie miałem problemu. Znaczy, no, pojawiały się tam sezonowo jakieś takie drobne zastoje, ale przy tej mojej ilości króliczków, jaką mam, czyli tam sprzedam kilka w roku, to jest naprawdę niedużo. No w tym roku mi się naprawdę dużo porodziło tych króliczków, także na pewno część sobie zostawię, część coś posprzedaję. Więc chyba, no, jak będzie wszystko ok, króliczki będą się dobrze chować, no to szykuje się fajny rok. Zobaczmy tutaj kolega, o, też naklockowane, no masz koleżko. Tyś jest po balbince, może sobie weźmiesz. Masz takie, nie, on będzie jadł z ręki. <laughs> Oj, trusiek, trusiek, no tyś to jest też w ogóle śmieszny. Ten taki jest bardzo zającowaty, ale ładny. O Jezu, a on wcina. Słuchajcie, on, popatrzcie, tu jest mucka. Tu są praktycznie same łuski z owsa. I popatrzcie na paśnik, o, nie widzicie jeszcze, na paśnik z sianem. On tak, słuchajcie, je, że naprawdę żaden królik mi tak nie je, ale po nim widać po prostu tą masę. I pewnie gdybym poważył te wszystkie dziewczynki, no chciałbyś dziewczynki, wszystkich tych chłopaków pod balbinki, to ten byłby najcięższy. No bo popatrzcie na tego, no jest też taka, niby taki pulpecik, ale no nie wydaje mi się. No jestem ciekaw, musimy sobie kiedyś ciekawości poważyć. No ale tu jaka masa, proszę bardzo. Masa mięśnia, siła double blasta, rocket fuel. O, a tu jest najciekawsza sytuacja, czyli Bella z młodymi, o, buraka wczoraj nie zjadły, ale już marchewkę, kurde Tola, co ty to? Nie jest marchewki, zostaw króliku marchewkę. Ej, co ty to? Wegetarianiec u ciebie się pojawił? O? Jutro ci kupię konserwkę, zmieszam tak, z karmą, będzie zadowolona pani. <laughs> A jest, słuchajcie, osioł, no.
Ja nie sądziłem, że psy potrzebują aż tyle miłości. Naprawdę, ona jak przyjdzie wieczór, no to zaraz tu, o proszę bardzo, ona się będzie przytulać. Tola, będę cały brudny, będziesz mi portki prać, zobaczysz. No damy im tutaj, słuchajcie, marchewki, tylko muszę oczywiście uważać, żeby który nie wypadł, bo już dzisiaj tyle królików goniłem. O, siedzi jakiś gruby tuti. Gruby, wychodź. No wychodź tuti. I tylko grzecznie mi tu. Już. Pr, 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 pr. To wyciągamy, bo buraczka, widzicie, tak zjadły. Czyli wygryzły tu po prostu do skóry. Odkładamy. Macie tu, matka masz. Masz tu, o. Weźmiesz sobie sama czy co? Masz, dobra. No i tu dla młodzieży. Już mam, słuchajcie, kiełki naszych... O kurde, popatrzcie, co tu się dzieje. Widzicie? To jest to, o czym mówiłem. Świeża, umyta marchewka i popatrzcie, już ją bierze. To Ola mnie przestraszyła. Co tam szczekasz? No tak to jest właśnie o tej porze roku. Trzeba patrzeć, jak się kupuje marchewkę, bo niestety, ale no tak to wygląda. Dobra, wystarczy wam. Ale widzicie, jak wcinają? Ojejku, jejku. Już się biorą, słuchajcie, no. Troszeczkę im można dawać, bo one też są malutkie, to też nie ma co za dużo im dawać. No też te żołądki mają, wiecie, to się wszystko króliczek musi uczyć po troszeczku. No, mamuśka tam widzę schowała pod siebie, żeby jej żaden robaczek nie wziął marchewki, tak, no taka jest chytra, nie da maluszkom. <laughs> No ale też już, kurde, duże też krabonki. No fajne, żeście są miśki kolorowe, no. No oczywiście zaraz przyjdziemy z sianem, przyjdziemy ze zbożem. Tylko staram się im, jak daję im warzywka, to staram się im po prostu najpierw dać warzywka, niech sobie zjedzą. No a to przez to, że po prostu króliczki sobie oczywiście wybierają, czyli sypnę im tam paszy, a nie daj Boże, znaczy paszy, ziarna zboża, a nie daj Boże właśnie z paszą, no to wybierają paszę, a warzywo mają w nosie. Znaczy to oczywiście zależy od królika, bo niektóre wybiorą najpierw warzywo, potem ziarno, więc ja dla pewności rzucam zawsze pierwsze warzywko, one se trochę już zaczynają jeść, no i potem uzupełniam zbożem czy tam sianem. Nawet czasami robię tak, że rzucam warzywo, samo siano i dopiero następnego dnia rano przychodzę ze zbożem, ale teraz staram się tego unikać, oczywiście nie w weekendy, ale jak chodzę do pracy, to po prostu, żeby rano jak najmniej mieć roboty, bo przy tych maluchach i tak jest sporo roboty, więc dodatkowo nie chcę sobie jakichś tam zajęć dodawać, no ze względu na to, że trzeba, wiecie, wcześniej wstać, ogarnąć wszystko, a szef już czeka, już czeka, aż przyjdę do roboty. Tak czekają na mnie. No a tu reszta gromadki też dostanie zaraz wszystko. Mam nadzieję, że kurczę, jak tej trawy dzisiaj pojadły, to nie będą jakoś tam w tych żołądkach figlować. Więc w sumie się teraz zastanawiam, czy tą marchewkę dać, nie dać tym. A to, co dzisiaj te króliki pojadły trawy, to jest naprawdę. Jedyny minus, że trawa jest jeszcze nieukorzeniona. Jak pociągniecie za trawę, to wyciągacie jak normalnie rzepkę całą z korzeniem i niestety, ale trzeba jeszcze, no nie wiem, czy to się walcuje taką trawę, czy coś, nie mam pojęcia. No co, Karolina?
O, Karolinka ma tutaj dwa paśniki. O, jaką mam rękę brudną. Od roboty. No i tutaj też trzeba zamontować drugi paśnik, bo on był rozmontowany z tego względu, że po prostu nie mieścił się wykotnik. No a tu był wykotnik mniejszy, ale dwa paśniki. No i takie torebeczki. No musicie mieć to sprzątane, no niestety. No i teraz króliczki są bez wykotników, więc mam taką przynajmniej cichą nadzieję, że nie znajdą sposobu na ucieczkę. Na pewno jakby skoczyły na paśnik i ten tutaj, <laughs> to wyskoczą. No często też Karolinka mi tutaj przeskakiwała przez wykotnik do Jolki, bo ma straszną dużą rójkę już od samego początku wykotu. Bardzo jej się chce, że tak powiem, tak delikatnie mówiąc, bardzo dużą ma rójkę. Także no, <clears throat> bardzo długo ona się przede wszystkim utrzymuje. Nie wiem, z czego się to bierze. Wiem, że króliczki po wykocie mają tą rójkę taką powykotną, ale no tutaj to jest coś dziwnego. No chce jej się dziewczynie normalnie ugi-bugi, jak nie wiem. No my tu gadka szmatka, a tu króliczki głodne. Masz tu, Karolina. No widzicie, jaki już jest stan. Dużo zboża, główienek zmieszanych. No tu jakiś w podwozie wszedł matce. No i sobie je. Zobaczymy jak reszta. <laughs> No, zostaw matkę, bo matka je teraz. O, co to on to robi? Co on to robi? Dobra, ja wam tu jeszcze dam kilka. O, proszę bardzo, masz tu, Jola, macie tu szkrabki. Ale nie wiem, czy wam dać dwie, czy więcej. Nawet nie wiem, czy chcę, żebyście to jadły, bo jak wam się w brzuchach z tą trawą dzisiejszą zmiesza, to ja nie wiem, żebyście zdrowe były. No, a ta kratka, słuchajcie, ona potem wyleci. Ile będzie dziewczyn, tyle sobie zostawimy dziewczyn w całej tej klatce. To jest, widzicie, tu jest śruba. Ściągnę to. Ostatnio to w ogóle jak wyciągałem ten paśnik, to uszkodziłem, więc... No kurde mol. <laughs> Wszystko zepsujesz. Jedzą co? No jedzą, to tym damy, słuchajcie. O jak jedzą, o jak jedzą, proszę bardzo. Proszę. Proszę, to macie tu. Macie tu jeszcze, zaraz oczywiście uzupełnimy siano. No, tam zboże. No proszę, jaki zbożek siedzi, o. Siedzi w paśniku, zadowolony, hi-fi. O. No i dobra. Idziemy, jeszcze przykręcimy tutaj ten paśnik, nasypiemy siana. Mam nadzieję, że króliczki nie będą wariować. O, a tu jest największa kulka chyba. <laughs> No taki śmieszny. Tu jest czarny kulkie, no proszę. Kuleczka czarna. Zajęta jedzeniem, to się nawet da dotykać. Nie wiem, czy on wie, co się z nim teraz dzieje. Myślę, że go inny ktoś zaczepia. No. No dobra, no mamy tutaj to. Będziemy montować, tylko żeby mi króliki zaś nie pouciekały. O. Troszeczkę się troszkę boją, zaświećmy światło, żebyście widzieli. O, proszę bardzo. No ten jest, a ten, powiem wam, jest odważny. Tego, żem dzisiaj najdłużej szukał. No taki po mamie. Na kamerze taki brązowy, ale on jest taki rudy w rzeczywistości, bym powiedział. No, a Nesquika ile nawalone? No i jeszcze od spodu zamontujemy takie coś, żeby ten paśnik, ja wam pokażę.
Słuchajcie, jak go zawsze ten paśnik montuję, nie? Tutaj i tutaj, to on od spodu lata. Widzicie? No i kurczę, ja tu zawsze coś od dołu montuję. No i tutaj też pójdzie taki właśnie, nie wiem, z czego to nawet jest. No jeszcze raz, a to jest jakiś zawias, słuchajcie. To jest jakiś zwykły, jakie mam ręce. Człowieku. No to jest jakiś, słuchajcie, stary zawias i sobie go po prostu krótce buks. Dobra, montuj pan, bo nie wiem, gdzie ja to... A, jest. <clears throat> No słuchajcie, takie rzeczy, o Jezu, jakiś czerwony, abyś popił coś. Takie rzeczy oczywiście najlepiej robić, jak są króliczki wyciągnięte poza klatką, bo nie ma ich co stresować. Różnie też samica się może zachować. No ale dzisiaj to już nie ma wyjścia, jest godzina, nie wiem, 22, późno już. No a tak to dzisiaj czas ubył przy Benny Hillu za króliczkami, więc no trzeba sobie jakoś radzić. No i to tyle. Dobra, dam królikom jeździ. Żegnam się z wami na dzisiaj. Było mi bardzo miło, jeszcze raz bardzo Ci serdecznie, Marcin, dziękuję za wpłatę, za tą dyszkę. Oczywiście w imieniu króliczków też Ci bardzo dziękuję. No i wszystkim życzę wszystkiego dobrego. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się tam jako na razie.